Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Stanisława Jachowicza zatytułowane Dwa gołąbki. Dwa podobne gołąbki, bieluchne jak mleko, zrodzone, wychowane od siebie daleko. Przypadkiem czy pociągiem niewidzialnej siły razem się jakoś złączyły. Serce do serca przylgnęło odrazu, jakby magnes ku żelazu. Już od pierwszego na siebie spojrzenia jedno z drugiem duszę mienia. I tak ogniwy łączą się ścisłemi, że nikogo prócz siebie nie widzą na ziemi. Razem jedzą, razem piją, jednym prawie tchnieniem żyją. Jedno gniazdko sobie ścielą, jednem się ziarnkiem dzielą. Gdyby kto widział miłość, wierność, zgodę, jaka łączyła te ptaszyny młode, wyznałby z triumfem przecie, że jest jeszcze przyjaźń w świecie. Lecz niema szczęścia bez trosk, jak róży bez cierni. Niedługo z sobą żyli przyjaciele wierni. Jeden pociskiem śmierci ugodzony skrycie, drugi pozostał, by wiódł nędzne życie. Ale bóstwo na świecie wszystko mądrze czyni. Ów, co zgasł, ciągnie rydwan knidyjskiej bogini, a ten, co tu na ziemi łzy rozpaczy leje, z nim się przecież połączyć ma jeszcze nadzieję.